Dobra. Ja już wiem, co robić. Przepraszam.
Kimczaka olśniło nagle bez solucji. Wzięła tylko ze mną porozmawiała, skonsultowała się i jest dobrze. Prawda, prawda.
Prawda, aż ona się zaśmiała. Nie! Ojej, aż. Patrz, patrz, Larka się elektryzuje, ale z niej elektryczna kobieta. Ty dobry kawał, ale z niej elektryczna kobieta.
<laughs>
Ale suchar poszedł, ja nie wierzę.
Jak ja bym coś powiedziała, ale zaraz mi za komercję wezmą.
Nie gadaj, no.
<laughs> Ale przypomina ci się ten tekst suche jak...
Co?
No to, co na Facebooku było, to znaczy to, co ten napisał wtedy. Mistrzu Daw. Suche jak...
A słuchaj, jak pięty Cejrowskiego.
No ja <laughs> od razu mi się przypomina Kimczak ginie z krzesła. To znaczy,
Ja tam z krzesła, jeb. Wszyscy się śmieją. No bo to kurde to śmieszne było. Słuchaj, jak pięty Cejrowskiego. Ja ostatnio to powiedziałam w szkole. <laughs> Ty, a ja to przeszłam w 4,49, a on w 4,48. Uhu, jedna...
jesteś lepsza.
<laughs> Ja jestem jedną sekundę ten gorsza, ale kij.
Cicho.
<laughs> Dobra.
Aha.
Antarktyka. To już teraz. Dobra, bo filmiku i tak nie ma, to dupa z wami. Ale piękna larka. Sexy po prostu. Ty, ogarniasz, jesteśmy w Arktyce. Antarktyka.
Dobre, ale ja tego nie cierpię.
Ostatni level jest w cholerę trudny.
Mhm. Ale ona tutaj ma ten fajny ubiór.
Spodnie ma fajne. No, fajnie taka ubrana jest. My tu zachwycamy Larkę. Dobra, bo tutaj do wody nie można wskoczyć, nie?
Fajna dupa.
No, a Larka zawsze była fajną dupą.
Dobra dupa z twarzy.
To się nazywa ta typowa sexy czterdziecha, co nie?
Tak.
Mamy klucz? Ej, no klucz. Nie. No!
No.
<laughs> Dobra, trzeba się dostać na statek. A co jest na domku?
Śnieg.
A sobie tak myślę, że tam coś leży.
Zgadłem? Nie, no dobra, czekaj.
Ja się chcę tam dostać. Lara, dostaniesz się tam? Dawaj, no. No dawaj, no.
Wszystko w swoim czasie.
No bo tu jest taki secret, taki tajemniczy. No bo tam są, kurde, te rakietniki i w ogóle. O! Gdzie ty? Co ty? Dobra, chwila. Wiem, że tam muszę iść, bo tam jest ten domek i tam będę pływać tą po tej wodzie. A...
Będę pływać. Ej, czekaj, bo mi się... Skype mi się coś... O, dobra.
Nie psuj Skype'a.
No to popsułam niechcący.
Ty, laguje mi się Tomb Raider.
To nie nowość?
Jezus!
Gdzie?
To, ale ty nie, w sumie tu można do wody skoczyć, ja zapomniałam to, tylko że tutaj szybciej ten, powietrze ucieka.
No, bo jest zimno.
A nie, tu ogółem ucieka, bo jest zimno. Tu ogółem jakaś dupa ucieka, taka widzę.
No,
Boże, życie Larki. Życie Larki jest w cholerę cenne, aż zginęła.
dupa ci.
Dobra, bo ja muszę się ogarnąć, gdzie ja jestem. Antarktyka, kurde. Przecież tu ludzie nie mieszkają. Przecież tu jest w ogóle takie zadupie.
Ale są, jak to powiedziała pani na geografii, stacje badawcze.
No. Zara, bo ja tym będę pływać, tym czymś, nie? Tam taka szalupa jest. Hie, hie, szalupa, hie, hie. Siedź. Ja tu zaraz, zaraz będę, kurde, wiedziała wszystko, no. Tylko dajcie mi się ogarnąć.
Nie damy.
To nie.
To nie jedź.
<laughs> To nie jadę. No tam to raczej nie ogarnę wskoczyć. Tam też. Och, ciężkie jest życie Tomb Raidera.
No.
To było bez sensu.
Ej, czekaj, bo mi wyłączyło mi. O, dobra.
Ale tam skoczę. To, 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 to. O, nie do wody. Dobra, Larka, tak trochę ogarnąć byś.
Ej, ja chyba dzisiaj pójdę pływać.
O, ja ci zazdroszczę, bo to sobie może.
No ja mam fajnie, ja sobie wyjdę. Kilka, Jezu, no nie no ile, ja mam z 500 metrów do jeziora, nawet z 300 nawet. No nie, ale 500 tam na naftę. To sobie wyjdę, pójdę popływać i znowu będę chora.
No. A ja tak dzisiaj mam ochotę popływać, taka jestem po prostu skacowana tym gorącem, że po nie mogę, no. Teraz przynajmniej się uspokoiło, ale no...
I tak.
Do cholery, to coś...
Kimczak na kacu.
Tak. A.
Aha.
Tam jest woda. Znaczy, tam jest wejście. Znaczy, tam mogę wejść. Szybciej, bo się Lara zimnieje, jej zimno jest. Można umrzeć od takiego zimna?
Można, bo temperatura człowieka spada. I ta krew zaczyna się...
Ale że tak szybko, w ciągu kilku sekund.
No i to, kurczę, czepiasz się, Tomb Raider w końcu.
<laughs> Raider.
Niemożliwe staje się możliwe.
<laughs> W sumie. O, odkryłam, to jest drabina. Idę.
Ja się wkurzę na te durne partyjnice, bo jeszcze mi nie dali wyniku wczorajszych gonitw i się wkurzę.
Spokojnie, chill out, man, chwila, bo herbata. A już ją wypijam, siedź. Nawet nie pamiętam, kiedy coś wypijam.
Słyszałam łyżeczkę.
Ja też. To przeznaczenie.
Dostałam się na statek. Ja... Latający Holender.
Owacja na siedząco.
<laughs> Ja tak zawsze mówiłam. Ja zawsze mówiłam owację na siedząco przecież.
No to ja powiem, że na... nie wiem.
Na kucająco.
Na stojąco.
Ale on po prostu. Dobra. O to. Co to za jakiś rusek?
Czemu on spierdziela?
Bez głupi. I tyle mu to dało. <gasps>
Bajeran!
I frajerzyna. Myślę, że da.
Uważaj, bo co czerwone to zboczone.
Nie mogę teraz. Ale nie mogę teraz! I takiej nie będę nosić. Nie, bo mi się nie podoba. I teraz wyjdź, mamo, bo mi przeszkadzasz. Co to za maszyna?
<laughs>
Cio. Co to za maszyna? Nikt mi nie odpowie, to spieprzać.
Czekaj.
Nie. Dobra. Tu mogę wejść. To jest wajcha.
To wchodź. Bajka, bajka, i owszem.
<laughs> Słyszę, hej!
Oni też mówią hej.
No takie, hej!
Hej, hej, kup se klej. Aha, ha, ha, ha.
Hehe. Dobry suchar, milordzie.
Suchar sytuacyjny.
A może to było na czas? Nie, bo by powiedzieli, że tu jest otwarte.
Nie lubię czasówek.
Ja też nie. A w Tomb Raiderze to jest najgorsze, co może być.
To prawda, że czasówki są bardzo...
<laughs> Tomb Raiderze! <laughs> O Boże.
Dobra, w Tomb Raiderze czasówki są nie dość, że bardzo czasowe, to bardzo szybkie. <laughs>
No.
Ja nie wyrabiam. Ja się nawet nie ogarnę, że w ogóle bajkę jakąś tam przestawiam czy coś, a już czasówka się zaczyna.
Właśnie, właśnie. Ja nawet nie wiem, co teraz zrobiłam. Idę jeszcze raz tam na dół. Słyszę jakieś tupanie i mnie wkurza ono, no.
A może ja tak nawet...
Nie ma tu czegoś, jakiś sekrety. <gasps> Tu się otworzyło, wiedziałam. Lolololololo, ty to tak tupałeś. Ej, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. A, a.
Ej, mówiłam, że to czerwone to zboczone. Patrz, jak się dobrał. Krety.
Ty zboczeńcu, starsze kobiety się lubi, tak? Boże. Może już się nie będę odzywać. Hoj!
Kwitla, znaczy się.
Ble, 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 ble. Czemu wy nic nie zostawiacie? No. Frajerzyny. Znowu słyszę tupanie. Dalej ktoś tupa.
A nie słyszysz, jak ja naginam po klawiaturze?
Tam coś jest. Nie.
To dobrze.
Oj, ty tutaj stoisz, a ja się zagapiłam tak, że go nie zauważyłam.
Ja siedzę.
On też by mógł usiąść przy.
Ej.
Co?
Dałoby się przebrać skórę.
Rozumiałam, przydałoby się przebrać.
Spałam do 14.
Ale ci fajnie.
Genialnie, mnie.
Chociaż w sumie o 14. O, szalupa.
To w sumie.
O 14 to już dawno w domu byłam. Bo ja dzisiaj o 12 już byłam w domu. Lekcji mało. Cholerę mało lekcji miałam.
<laughs>
<laughs> Skrzywienie zawodowe. <laughs>
Jeszcze przebywanie ze mną.
No ja chcę tam przejść, no. Kurde, dobra. Spuściłam salupę, to jestem zajebista. I'm sexy and I know it.
Weź idź, nie mów mi, to kurde dyskoteka była w szkole tam 30 tego, kurde, 30 maja i taka Niemka szła, a taka gruba, no nie? I ona idzie i sobie śpiewa I'm sexy and I know it, a ja tak się na nią patrzę i tak, aha, fajnie wiedzieć.
No. Sam seks szedł.
I ona szła jeszcze tak pod nosem, how nice. <laughs>
<laughs> Yeah.
Tak jest.
Wesoły człowiek, nie ma co. Może raczej powinna być wesoła kobieta.
Jaka kobieta? Znaczy, no właśnie, bo kobieta to nie człowiek.
No. <laughs>
<laughs> Według twierdzenia pewnego.
I co, jak tu skoczę, to ja tam doskoczę? To cio, to jest z serii Rozumowanie Kimczaka. Czy jak tam skoczę, tam doskoczę?
Gdyby lalka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Chłe, chłe, chłe. A tam coś pływa.
No.
Ponton.
No to jest to, czym będę, to jest ta szalupa moja.
Tak. Jak ona... Ej, ja też chcę mieć taką umiejętność, że skaczę do przodu i nagle się znajduje jakoś z tyłu odwrócona. Nie wiem, z której strony.
Co nie? Ja też w sumie, tak. Aby się zastanowić bliżej, głębiej, znaczy bliżej. <laughs> Boże, ja się zachowuję jak taka tępa blondynka.
Oj, nie gadaj. Może jesteś ciemną blondynką, albo czarną blondynką, a nie, bo ty jesteś ciemnobrązową blondynką.
No.
Ej, 24 to jest niedziela. Czy ja w sobotę całą siedzę?
O Boże, nie mogę się doczekać. 26.
A co wtedy jest?
Wystawienie ocen i wolne, rozumiesz, wolne, po prostu wolne.
Ja już mam wystawienie ocen dzisiaj było albo jutro.
Znaczy wiesz, nauczyciele wystawiają już oceny, ale to są te takie oficjalne. Rada jest i w ogóle.
No to ja też mam już, ja mam już długopisem wystawione.
No i larka, larka, wyskocz mi stąd, wyskocz.
A ty jeszcze nie masz długopisem?
Powinno się, w moim przypadku powinno się powiedzieć, czy nie ma już do dziennika wystawienia. Jebanego Librusa.
My mamy ten. My mamy najpierw połówkę, później to długopisem. Ja już mam ja z religii mam 4 piątki, jedną pałę i mam 3.
No, sprawiedliwe.
No dobra, bo nie umiem katechizmu. <laughs> No i dobra, no i co, ja się nic uczyć nie będę, no sorry.
Larka to przebija? Nie, to nie. Ja też nie umiem. Cokolwiek jest ten katechizm. Tak, nie wiem, co to katechizm. Możecie się teraz ze mnie śmiać.
Ja też nie wiem, ale nie, czekaj, wiem. To tak, ileś tam głównych coś tam prawd wiary,
A, 7 grzechów głównych i tych innych główien.
7 sakramentów,
A to
jakieś grzechy główne, jakieś 2 przykazania bliźniego, coś tam. Nie. Nie ważne.
miłuj bliźniego jak siebie samego, coś tam, coś tam, coś tam.
Nie jest. To jest przykazanie miłości.
Aj, ale to jest no tak, przykazanie miłości, ale to jest bezsensowne, bo zauważ, że miłość bliźniego jak siebie samego, a co jeżeli ktoś samego siebie nienawidzi? To swojego bliźniego też ma nienawidzić. Ej no, i to i właśnie to jest rozumowanie według Kimczaka.
A też się nad tym zastanawiałam. Znaczy nie, to jest po prostu boskie rozumowanie tego. Boskie rozumowanie Kościoła ludzi tworzących przykazania.
No, i to jest bezsensowne właśnie. I właśnie dlatego nie chodzę do kościoła, bo nikt mi nie będzie zarzucał jakichś miłowań. Ja miłuję wszystkich bez względu na rasę czy coś. Ja kocham wszystkich.
Matko Boska!
Pies!
Ja myślę, że to jakiś kurde zombie.
No myślałam, bo takie było.
I takie jakieś szare to takie.
A fajnie, ty zombie w Tomb Raiderze, ale jaja. Tak w sumie trochę śmiesznie by było.
No, ale nie no.
Save game.
W zasadzie Larka z zombie jakiem walczyła.
Ty, z tymi małymi dziećmi w piątce.